Proszę siadać.
Po co ja tu jestem?
Pani godność?
Dlaczego ja tu jestem?
Dobrze. Panno Zofio. Wczoraj w nocy popełniono morderstwo. A według naszych informacji była pani w pobliżu, jakby to powiedzieć, miejsca zbrodni. W parku Kościuszki. Proszę nam powiedzieć, co było w nocy.
Hmm? Znajomi zrobili imprezę. Zrobiło się późno, więc wyszłam. Kolega zaproponował, że odprowadzi mnie do domu. No i po drodze zatrzymaliśmy się w parku i rozmawialiśmy i tyle.
Kim był ten kolega?
To jest mój były chłopak. Zaproponował, że odprowadzi mnie do domu, bo ja nie lubię wracać do domu sama.
Co było później?
A to już chyba nie jest pana sprawa, prawda?
Tak. Więc odprowadził panią?
Tak.
Jest pani pewna?
No. No, ch- chyba jakoś tak <clears throat> musiało być.
Po prostu zawsze koledzy odprowadzają panią do domu.
Tak, zawsze tak było.
Proszę.
No, co to jest? <laughs> Co to jest? Jakaś prowokacja? M T V? <laughs> Gdzie jest ukryta kamera? No kto za tym stoi?
Niestety nie ma tu kamery.
No już dobrze, już niech pan nie udaje, o co chodzi.
Zawsze na początku. Wszyscy chcą to wyprzeć.
No dobra, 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 no dobry żart, no prawie się nabrałam. No ja przecież też mogę pana tak obrobić w Photoshopie. Ale przecież ja ich znam. Co to oni tu? To oni mnie wkręcają? Cholery jedne. Chłopaki! Chłopaki!
A posłuchaj tego.
Narzekają, bo ich rzuciłam.
Nigdy żadnego z nich nie kochałaś.
No i sam pan słyszał, że mam łatwość do kochania.
Nigdy nie potrafiłaś nikogo pokochać.
Jak ja potrafię? Oczywiście, że potrafię pokochać. Zresztą kochałam, kocham i będę kochać. Zaraz panu pokażę.